Pierwsza pięćdziesiąt trzy. A ja z Czarkiem już lecimy nad morze.
Cześć.
No, my już staliśmy w środku nocy i lecimy na Stegnę Jantar. Zobaczyć, co ten dzień nam przyniesie ku przygodzie. Jeszcze jest ciemniutko. Mam nadzieję, że będzie mały ruch. Za piętnaście czwarta. Zobaczcie, warto wstać o tej porze, żeby przyjechać nad morze. <laughs> No, zaraz się okaże, co znajdziemy.
I co tam znajduje coś?
Jakieś pieniądze.
No to mam nadzieję.
No. No, ja też. O, patrzcie, kotek sobie kić, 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 kić. Halo, patrzcie. Sobie poszedł do góry, a my lecimy. trzydziestego czerwiec dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Jest naprawdę cieplutko. Fajny wiaterek. Dobra. Odpalamy naszego Simpleksa. Simpleks odpalony. Dario będzie zadowolony. No i mamy za chwilę czwartą zero zero, a ja już mam, zobaczcie, cztery siedemdziesiąt. Patrzcie, jaką ktoś sobie zrobił wystawkę pod płotem z kapselków. Zobaczcie, tutaj morze wyrzuca śmieci. Znalazłem taką spinkę do włosów i taki nosek dla pływaków. Szkoda, że jest takie zachmurzenie, bo nie widać wschodu słońca. Spójrzcie, jak tam się próbuje przedrzeć słoneczko zza chmur. Wow, jest widok. Dla takich widoków warto wyjść z domu i zrobić te parę kilometrów. Fajnie, że z Grudziądza do Stegny mam zaledwie sto dziesięć kilometrów. Super sprawa. Już pierwsi ludzie przyszli oglądać wschód słońca.
Rozglądając się za bursztynkami, znalazłem taką stopę. Ludzka stopa. No i nie ma, panie, pieniędzy. Są jakieś dziabągi. Tutaj, słuchajcie, pan czyści plażę ciągniczkiem. Ale jest frajda z samego pobytu nad morzem. O, pan zbiera tutaj worki ze śmieciami. Schodziłem właśnie z plaży i zobaczcie, piąteczkę przytulam. Poleżała pewnie cały sezon. Także mam prawie dziesięć złotych już. O, ta dróżka mnie nigdy nie zawiodła. Tutaj nad plażą jest taka dróżka. Podają dwa złote i mam już dwanaście ziko. A jeszcze nie ma piątej. A tak wygląda plaża z innej perspektywy. Tu z góry. Ale ten nasz kraj jest piękny. I młodzież sobie robiła tutaj buchy. Buchy i achy. Taki sprzęt. Widzieliście takie rzeczy? Nie marnują czasu. Tu wlazłem na taki mini placyk i wychodzi kawał ołowiu i złotóweczka, a więc mam na tę chwilę jakieś trzynaście zeta. Stegnie plażę i wylądowałem teraz w Jantarze. Spójrzmy, co nam się tu ukaże. I coś na kształt stolika. Pada czterdzieści trzy grosze, ale mam tu sygnały. Kolejnym sygnałem jest jeszcze jedna dwudziestogroszówka. Ale na tym nie koniec. I jeszcze jedna. Także osiemdziesiąt groszy praktycznie z jednego miejsca. Ale tu jest syf niezły, co? No, wybaczcie, ale sprzątać tego nie będę. Takie widoki. No nie, no nie jest taki syf, jakby się wydawało. Ale najśmieszniejsza jest ta informacja. Zakaz śmiecenia, teren monitorowany. No to monitorujcie lepiej ten teren. Biorąc pod uwagę ten syf tam w oddali. Spójrzcie, taka fajna łódka. Piękna, nie? I zobaczcie, jak sobie bydło zrobiło śmietnik z tego. No to jest po prostu przykre. Masakra, nie wiem, może ja się nie znam, może tak ma być. Spójrzcie, jak słonko już coraz wyżej. Ja przytulam pięćdziesiąt jeden groszy i jest super. Bez żadnej spiny, bez stresu. Sam relaks. No i patrz pan, z czego ja teraz będę żył. Plaża nie oddaje. Masakra.
A widzieli taki wynalazek na środku morza? <laughs> Patrzcie. Źródło wody na plaży. Można sobie łapy umyć. Się schłodzić. Fajne. Także jak chcecie z tego żyć, to nie przyjeżdżajcie do Jantara. Ja wyciągnąłem zaledwie piętnaście złotych, a mamy już szóstą osiemnaście. Nawet na kebaba nie uzbierałem. Tutaj koło stanowiska ratownika i sytuacja diametralnie się zmienia. Dokładam piąteczkę i mam dwie dyszki. Spójrzcie, jaka budowla. A tam w środku jakiś chrząszcz leży. To na tym placyku dokładam złotówkę z groszami. I jest oczko, dwadzieścia jeden złotych. Schodzimy z plaży w Jantarze i zobaczcie, jakie piękne kwiatki, jak to super wygląda. Regulamin, panie, zakaz wstępu ze zwierzętami, a przed chwilą mijałem kobietę z takim wielkim psem. Także, co tam? Dom seniora, bursztyn, apartamenty, pokoje. Wiking, wypoczywaj wygodnie. Jedz smacznie nad morzem. Czy to w ogóle możliwe? Idąc takimi opłotkami trafiam dwa z groszami. A więc mam dwadzieścia trzy złote. Dokładam złotóweczkę i niniejszym wpada dwadzieścia cztery złote, a ja będę się zawijał z tej plaży. Taka jakaś dupka od bezpiecznika zdaje się. Dobra, znaleźliśmy plac zabaw tutaj w Stegnie i zaraz go opędzlujemy. Nieduży jest areał, a więc piętnaście minut i będziemy wszystko wiedzieli. Ale miałem nosa i z dwudziestu czterech zrobiło się, słuchajcie, dwadzieścia siedem złotych. Super. Stryk i już mamy trzydzieści dwa złote, a więc widzicie, place zabaw nadrabiają. Taki delfinek czy inny wieloryb, nie znam się na tych rybach, ssakach. Spójrzcie, jakaś stopa procentowa na nas patrzy z samochodu. No i zobaczcie, ja wracam z nadmorza, jedziemy w stronę Malborka, a tutaj deszczyk nas złapał. Taka historyjka.
Uwierzycie? Jak już tak sobie jedziemy, no to jesteśmy, słuchajcie, w Malborku, koło rzeki Nogat, taka tam plażyczka, dwa z groszami, a my lecimy w stronę Sztumu i Kwidzyna. Ja jestem w Sztumie i ktoś mi wyjaśnić umie, dlaczego znalazłem tylko pięć groszy, a tam ktoś frędzla przywiązał i zostawił na dłuższy czas. Miałem zamiar jeszcze opitolić parę placów zabaw, ale mi się odechciało, troszeczkę mnie zmuliło, jest po dziesiątej, od drugiej na nogach, więc na dzisiaj wystarczy. Było fajnie, połaziliśmy po plaży. Z wami się żegnam i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!